Tam pod borem zielona murawka pasła Andzia prześlicznego Pawka, pasła Andzia prześlicznego Pawka. Pasła, pasła, do domu go gnała, po drodze się z Jankiem, z Januszkiem spotkała, po drodze się z Januszkiem spotkała. Moja Andziu, mam cię o to prosić, czy pozwolisz swoją łąckę skosić, czy pozwolisz swoją łąckę skosić? Nie pozwolę, skoszę ja se sama, moja łączka cztery wozy siana, moja łącka cztery wozy siana. Cztery wozy, a piątym po, po trawu, moja łącka niedaleko stawu, moja łącka niedaleko stawu.